Cześć, Maniek. Maja? Kaj idziesz? Maja? <laughs> No. No. Cześć wam wszystkim. Witam was po dłuższym czasie nieobecności. Przed tym też za dużo filmów nie było. Ostatnie 4 miesiące prawie. No już niewiele brakuje do 4 miesięcy. Znaczy, był do mnie taki bardzo ciężki czas. Nawet tam w ostatnim miesiącu żeście się mnie pytali, co się w komentarzach, jak już całkiem przestał wciepować filmy. Ktoś się mnie tam pytał, co się dzieje, czemu nie nagrywam, kiedy filmy będą, były takie zapytania. No, też dziękuję wam za te życzenia świąteczno-noworoczne, co tam niektórzy przesłali. To tak idzie sie domyślić wtedy, kto tak naprawdę pamięta o człowieku, no, jak człowiek troszkę zniknie. A co się stało, no, a okolica wie, no. Pisałem w komentarzach paru osobom, że jak odchodzi najbliższa osoba, to raczej słabo jest z nagrywaniem na YouTube, po prostu nie chce się człowiekowi, no. No coś poradzić. Takie życie. Słabo jest z moim odpisywaniem też na wasze komentarze, no bo brak twórczego natchnienia, można tak powiedzieć. Dobra. To jest taka kwestia w kwestii rozpoczęcia odcinka. Co ja robię na dzień dzisiejszy? Także jest już 1 po południu, czyli oczywiście standardowo tam bydło nakarmione z jednej i z drugiej strony. Że jest mróz, no to nie mogę sobie wody do wiadra napuścić, muszę je nosić zaś ze środka. I to tak wychodzi według prognozy pogody, że przez jakiś czas to potrwa, bo na dzień dzisiejszy mamy 8. Tak, 8 stycznia, poniedziałek. <clears throat> Po drugiej stronie już mam trzy chlewiki gnój wywalony, zostały mi dwa ostatnie. Kiszonka na karach już mam poładowaną. Na jutro mi jeszcze na wózku zostało trochę, ale nie będę dzisiaj chciał jechać do Broga, żeby naładować nowe kiszonki, bo niby jest mróz, ale ten śnieg robi za warstwa izolacyjną, a tam przy tym Brogu to ja już miał błoto takie po kolana, kolejne narobione. Ja to ostatnio w sobota, nie, w piątek, 5, żech to wyrównał, licząc na to, że przyjdzie mróz i to zamarznie, nie?
Także było już te minus 9, 10 w nocy, ale tyn śniyg to izoluje i pod spodym jeszcze to je miynkie. Teraz w nocy mŏ być podobno minus 17 czy minus 18. I w tym mōmyncie liczã, że to zamarznie i jutro bydzie szło wjechać tam bez problemu po kiszōnka. No. A na tyn mōmynt tu mōm gorōncŏ woda. A? Zaś bydzie 150 kōmyntarzi: „Panie, czymu se pan go płynym niy zalejesz?” Tyn traktor nigdy niy bōł płynym zaloty, jak bōł nowy. Jŏ za mojigo życiŏ już niy pamiyntōm, żeby bōł płynym zaloty. Także jakby go teroz płynym zaloł, to ciekawe, fto dŏ mi na kapitalka silnika. Bo to, że wywali uszczelki na tych tulejach, czy jakiś przedmucha jakoś uszczelka pod głowicōm pōdzie jakaś z kanału wodnego w olejowy, to je prawie wiyncyj niż pewne. Tyn silnik jeszcze na gorōncym, ôstatnio sōmsiŏd bōł i tak gŏdoł: „A, wylã mu na ciepłym”. Jŏ gŏdōm: „No już trocha żech pojeździł, kiszōnka naładowoł, tam w tym błocie sie potaploł i mŏ 3 atmosfery na zegarku. Bo to co chcesz ruszać tyn silnik, niy?” Jedyne co, to kopci. Myślã, abo kōńcōwki wtryskōw, abo pōmpa wtryskowŏ by trzeba było zrobić. No niy wiym. Abo tyż ściepnōńć i miska olejowŏ i zajrzeć mu ôd dołu. To je kwestia takŏ, że po ôstatnich wydatkach troszka, po zeszłorocznych wydatkach, ô, troszka jestech oczywiście na jakimś tam plusie jestech, ale niy mogã sobie pozwolić, żeby skŏkać i rozwalać kasa na lewo i prawo. Także nojpotrzebniejsze rzeczy trzeba zrobić, a wiadōmo, jak to w zeszłym roku było. W zimie my sobie nakupili nawozōw za pięć koła, bo tam minister rolnictwa gŏdoł: „Kupujcie, bo potym niy bydzie”. A na wiosna staniały, no i bōł zōnk. A pszenica padoł: „Trzimajcie, bo zdrożeje”. A potym szlag trafił cyna, my po 700 czy po 800 sprzedŏwali za tōna. No i skōnd mŏ być teroz kasiora, żeby na jakeś inwestycje była, niy? <clears throat> Na remōnt to sie tam ôczywiście coś znojdzie. Jak bydzie już tak daleko. Dobra. Jŏ tam mōm tyn szlauch ściepniynty, bo tu w tym kolanku zawsze sie zbiyrŏ mi woda i niy chce spłynōńć, także jŏ przikryncōm tyn szlauch. Zalywōm go wodōm. No, jeszcze ôczywiście zaroz sprawdzymy, czy mŏ paliwo. Bo muszã przywieźć bal słōmy i bal siana. O, panie, bida z nyndzōm, ale na tela styknie. No. Dobra. Pauza i widzymy sie później. Dobra. Woda zalotŏ.
No, jak widzicie, jak sie zdepnie, niy? O, to woda sie pojawiła, niy ma zamarzniynte. Także niy chcã tam jechać, bo to do tyj kiszōnki sie dzisiej taplać. To co mōm na dzisiej, to mōm na dzisiej. Jutro se przywieza. Traktor niestety uwalōny, nieumyty. No bo tam taplołech sie w tym błocie. Ferguson tyż je uwalōny, nieumyty, no. Niestety ôstatnie miesiōnce, no, trocha dużo roboty, no. Mało czasu, dużo roboty i tak to wyglōndŏ. Piyrszy rŏz w życiu niy umyłech traktorōw na zima. Dobra. Tak. Żeby mioł lżyj, to mu ôdłōnczymy hydraulika. Ôlej je na pewno gynstości miodu. I zarŏz bydzie wyć pōmpa hydraulicznŏ. O, wyciepnymy go z biegu. Ôdprężnik, niy robiã takich czarōw. Niy wiym w ôgōle. Dobra. Grzejymy świeca. Świece. Sorry. Podgrzejymy mu trocha dłużyj to, że i tak bydzie dugo pewnie chechło, bo ôd kiedy ôn stoi? Ôd piōntego, dzisiej mōmy ôsmego, no 3 dni. W nocy minus dycha. To trocha było. No co, prōbujymy? Czy jeszcze chwila? Sprōbujymy. O, bych ta wajcha przytrzimoł drugōm rynkōm, to by chycił. Okej. Dōmy mu klocka pod kōłko i niych se tu klepie. Wyciepã za tyn czas te dwa chlywki, te, co mi gnōj zostoł do wywalenia. Wiadro se weznã ze sobōm zarŏz, bo rŏz niydŏwno żech tyż wody zalywoł, jak były te poprzednie mrozy. Jak wiater dmuchnōł, to jŏ niy zauważył, jak wyjeżdżoł z garażu, to przejechołech te wiadro. Już było jedno mynij. No. Tyn se tam pomału klepie, niych sie grzeje. A jŏ idã ôstatnie dwa chlywki wyciepać.
No, potym mi zostanie słōmy i siana przywieźć. Tu tyż se bal siana przywieza. Schodzi mi to siano jak pierōn, niy? Może tu ktoś z ôkolicy miołby jakeś bale siana nie za miliōny do sprzedania. To można mi dać znać ôsobiście. Oczywiście z takij ôkolicy nojbliższej, niy, tam niy zamierzōm jechać 15 kilometrōw po siano. Dobra. Bydlaki. No, jakie majōm futro zimowe. O, skubany. No. Dobra. Ciepa te dwa chlewiki, tyn gnōj. No i o, tu widzicie, woda mi zamarzła, ale to je ciynki lōd, bo to śniegiem przysypoł, tyn lōd je ciynki, ôto na wieczōr tu mōm taki fajny klocek. <laughs> Tyn klocek biera i rozkuwōm se tyn lōd i wlywōm. Ale na rano to już byda musioł niestety nosić. Dobra, do potym. No i tela na razie. Traktor schowany. Woda zlatuje. Oczywiście już mi kranik jedyn, tyn ôd chłodnicy przymarznył, trzeba było go ôdmrażać gorōncōm wodōm, żeby woda spuścić. Ale to już tam, takie rzeczy to jŏ już znōm. O, gęsi lecōm. Niy wiym, czy to... A, widać nawet coś tam. A co? Słōma i siano mōm we chlywie. Kiszōnka na karach naładowane, gnōj wyciepany. <laughs> Woda zamarzniynto z leksza, może sie udo przekuć, jak sie niy udo przekuć, to byda nosił nowo. A ta wniesa do środka, żeby roztajała. No i co? Mōmy prawie 3 po połedniu, jŏ robia przerwa i ida se jakiś ôbiŏd zrobić, no bo dobrze, że mōm gotowca. Łazanki z kapustōm, styknie ôdgrzŏć i już je ôbiŏd. No i przerwa. Z 2 godzinki, może 2,5, zobaczymy. I na wieczōr zaś wyłaża futrować. Ta czelŏdka. Dobra. A, zapōmniołech jeszcze. Tam jeszcze je bal sianokiszōnki, kery przywiozłech. Chyba wam ô tym niy godołech. Czyli Fergusona tyż trzeba było ôdpalić, ale ôn je na szczynście na płynie. I niy ma problemōw z ôdpalaniym, bo tam i świeca je założōnŏ żarowo i wszystko gro i buczy. Je w jak nojlepszym stanie tyn silnik i fajnie ôdpolo. No 30, no już mo swoje lata. Trzeba bydzie myśleć pomału ô jakimś przeglōndzie tego silnika. Sprawdzić, co tam trzeba w nim porobić. Ponoć kapitalka silnika kosztuje 5000. Trocha dużo. Zobaczymy. Może w kōńcu przyjdzie ta reszta dopłat i ôbejrzymy, wiela tego bydzie i rozplanuja se to. Jak coś zostanie, to sie zrobi. Niy zostanie, bydzie czekało do żniw.
Spierdzieli sie, bydzie trzeba zrobić, mimo tego, że je niedobōr kasy, no ale zawsze tam, jak wiadōmo, człowiek jakiś zapas mŏ na takie wypadki. No, dobra. Także tela. Wiycie mniyj wiyncyj, co u mie. Wiycie, mniyj inteligentni domyślōm sie w tych paru słowach, co powiedziołech na poczōntku, dlaczego mie niy było. I nadal niy wiym, czy teroz byda jakoś bardzij regularnie nagrywoł, czy niy, bo troszka brak twórczego natchnienia, a na chama, na siła to niy ma co nagrywać. Bydzie coś do nagrania, sie nagrŏ. Też tyn telefōn w mocowaniu na głowa to je słaby pōmysł, tym sie źle nagrywŏ. Wōm sie źle to potym ôglōndŏ. A GoPro je za drogie, żeby kupić. Poza tym zaś by to trzeba było kōmbinacje alpejske, musiołbych mieć porzōndny program na kōmputer już tym razym do ôbrōbki filmōw, a tak to dŏwōm rady wszystko ôbrobić w telefōnie i tela. No, że w czasie roboty sie ciynżko nagrywŏ, no. Szczególnie w zimie, jak mŏsz czopka na łepie, bo jak w lecie czopki na łepie niy ma, no to idzie założyć ta ôpaska na łeb i jakoś to idzie. Dobra. Niy wiym, co byda wybiyroł do miniaturki, chyba traktora żech nikaj niy nagrywoł. <laughs> Nawet kury mie zima. Na co tu siedzisz? Idź do kurnika. Zresztą tam niy mŏsz ciepli, no trudno. Ale tam sobie przynajmniej na grzyndzie siedniesz. Dobra, ida do pieca ôbejrzeć, bo jak za słabo sie nim ôpiekuja, to potym w chałpie mi je zima. Ale to je na to dobry sposōb, idzie sie zakitrać pod pierzina i też je okej. Nic, trzymajcie sie. Do nastympnego razu. Cześć.